Zapraszam na nowego
Dom. Się do mnie do
Zostałeś zwycięzcą darmowej wycieczki.
Ale ja nie wyjeżdżam na wakacje.
Koniec żartów, Emercie. Pora wypełnić słowiczek moczem.
Oto bilecik.
Tak, nie jestem Tak na co dzień?
Spidermana.
Jestem
Ty się gapisz to!
Miraculum. Gracz dwa kropka. Ja pierdzielę. Słucham, budowniczy Bob.
Tak, Tiki, moje życie jest...
Co?
Hejka, mam mega bombę dla ciebie.
Albion Online to sandbox R P G, w którym to ty wzmocnisz erekcję.
Serio?
Zapraszam na chyba ciebie pojeba. Jestem na paryskich obozach pracy i pokażę wam najbardziej sensowne zawody świata. Na początek idealny przykład, czyli już te kodzik.
Hejka.
Podaj powód, dla którego mam K, T, skoro mogę kupić w supermarkecie na rogu.
Spójrzcie na wykres. Tyle kosztuje energia.
Chyba cię C, S, W, N.
Myśli, watę cukrową.
Zmarnowałem życie!
Spełniaczu marzeń, jestem mroczny władca.
Może ty się jeszcze kurwa zajmiesz hodowlą jedwabników.
Jestem chyba w czepku urodzony!
Mam cię w dupie!
Jestem tylko jednym z...
Chrześcijańskie pieniądze.
O to chodzi!
Oślepiający, śmierdzący, zwiewny.
Bóg jest tylko jeden!
Adrian. Zapach, zapach.
Nie, to niemożliwe.
Adrian.
Jak odbył Adrian.
Jakiś pojebany jesteś.
Mmm, ale zaje fajny jogurt. Od razu dodał mi siłę. Jest bomba!
Świątnicy, no można sobie całe życie. Tak jak mój Stasiu.
Stachu? Jest tam naszą bułą.
Nie mam czasu. Jestem teraz bardzo zajęty. O co chodzi?
Kocham takie dni, kiedy wszystko układa się cudnie.
Mnie się zdaje, że nie wisisz pięć złotych jakieś, nie?
Ma skrytkę za obrazem.
Stoimy twojego starego, że od dziś będzie waliśmy na często i gęsto.
Myślisz, że to możliwe?
Oczywiście. O tak, dawaj, dawaj!
Nie, nie mogę. Poza tym nie znam szyfru i zaraz...
To nowo!
Eee...
Niesamowite. Masz te szybko.
Bo nie mam.
Uwaga, system teraz się zaktualizuje.
Prostaker Oliver. Czysta perfekcja.
Mógł pan uprzedzić, czy ta zmiana jest zgodna z naszą Jako twarz całej...
Ktoś dobija się do bramy.
Panie, afera jest! Pan, pan...
Marzyłem o tym, by być zupełnie kimś innym, zmieniać świat.
Jestem szczęśliwy. No zaraz, teraz sobie przypomniałam, że widziałam go.
Usiądź, synu.
Films przedstawia.
Trzeba było tylko poprosić.
Chciałem z tobą pogadać, ale nie miałeś czasu.
Reklama. Nie jestem głodny.
Powiedz temu skurwysynowi.
Mam pomysła.
Apetyter! Teraz z wygodnym aplikatorem. Apetyter!
To jest zbyt pojebane. Puszczę wam na V H S-ie na z dziewięćdziesiątego ósmego.
Ja? Działa?
Tomasz.
Jeden kęs moich wypieków to...
Małymi łapami łowione!
Jak pierdzielę, że jak czekał na kibel, jak na na na. Jak zajebiście.
Co? Nie zaprzeczaj, jesteście w gazecie!
Mieszkańcy Paryża, słuchajcie uważnie, jestem kula.
Teraz my tu zaczynamy, udamy, bo to ja kula, kula.
Władco ciem. Szczęśliwy traf!
Jestem szczęśliwy.
Tępy ch... Kapitan Bomba!
Oś ty pazerny.
Siedzę w domu! Co to za superbohater uwięziony we własnym domu?
Szczęśliwy.